Mikołaj w tropikach? Czemu nie? Na pomysł takiego nietypowego spotkania z Mikołajem w krótkich spodenkach wpadli pracownicy Bielawskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Na spotkanie na basenie przybyły nie tylko dzieci, ale także mnóstwo pomocników świętego w czerwonych czapeczkach, koszulkach i spodenkach.
Ze względu na to, że 6 to jest taki dzień nieco newralgiczny i większość osób spędza go w domu, dlatego dzisiaj w dniu 7 grudnia spotkaliśmy się tutaj na Akwariusie. I mnóstwo atrakcji takich jak kule, w których mogą dzieci się bawić na basenie, w basenie głębokim, różnego rodzaju walce, skocznie. Także mogą skorzystać z zajęć rekreacyjnych typu wyścigi na zjeżdżalni, wyścigi z deskami, również wyławiać różnego rodzaju przedmioty i mnóstwo jeszcze innych atrakcji.
Wodne trampoliny, pływające koniki czy dmuchane kule to zabawy, które Mikołaj przygotował dla dzieci z całego regionu. Jak się okazało, chętnych na takie nietypowe spotkanie nie brakowało.
Ze względu na dziecko, bo bardzo lubi pływać i bardzo lubi wodę i uważam, że jest to świetna zabawa w środku zimy.
Bo jest fajnie i lubię Mikołajki.
A te zabawy, z czego tutaj można skorzystać? Z czego ty skorzystałaś?
Na razie skorzystałam tylko z zjeżdżalni i z kuli.
Jak było?
Fajnie.
Moja mała uwielbia basen, uwielbia wodę. Zresztą ja też może pływać nie umiem, ale lubię wodę, lubię się bawić. No i inne, coś innego, coś ciekawego.
Ciekawe było także to, że Mikołaj nie miał typowego stroju, czyli spodni i płaszcza, a jedynie koszulkę i krótkie spodenki. Nie zapomniał jednak o czapeczce z pomponem. Taki wysportowany Mikołaj jako marketingowy chwyt okazał się być strzałem w dziesiątkę.
Tak, jest to niewątpliwie forma przyciągnięcia, jest to forma reklamy, możliwość troszeczkę innego spędzenia wolnego czasu, właśnie tutaj dzięki obecności grupy czeskiej, która te atrakcje, o których już wcześniej mówiłem, zapewniła. No i Mikołaj tylko dlatego w ten sposób, no bo w warunkach tropikalnych się ciężko by było ubrać w typowy strój mikołajowy.
Przez kilka piątkowych godzin na spotkanie z Mikołajem w bielawskim Akwariusie przyszło kilkaset osób. Oprócz pomysłu przyciągała także cena biletu, jedynie 12 zł, w którą wliczone było korzystanie z wszystkich atrakcji.